Wielki Post powinien boleć, dlatego spróbujmy w czasie tych kazań wielkopostnych dotknąć spraw bolesnych, spraw trudnych, ale spraw, które wydają się zasadnicze. Dzisiaj pomyślmy o rezygnacji. Bóg mówi do Abrama: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca, do kraju, który ci ukażę. Przynajmniej z trzech rzeczy musi Abram zrezygnować. Żeby pójść do ziemi obiecanej, musi zostawić swoją ziemię. Nie da się pójść do ziemi, zabrać swoją ziemię. Żeby stać się nowym narodem, musi zostawić dom swojego ojca. Musi zostawić to, co jest najbliższe. Co więcej, żeby posłuchać Boga, który mówi: idź do kraju, który ci ukażę, czyli nie wiem jeszcze do jakiego kraju. Nie wiesz jeszcze i ja ci dopiero potem powiem. Czyli ufam ci, Panie Boże, ale nie wiem, jaki będzie koniec. Czyli tak naprawdę rezygnuję z czego? Rezygnuję z stabilizacji. Rezygnuję z tego, że wiem, co będzie pojutrze. Wiem tylko, co będzie jutro. To samo można powiedzieć w Ewangelii. Przecież jak On wziął tych trzech apostołów, to tak naprawdę zrezygnował z dziewięciu. Jak się czuł Piotr? I co rozmawiał, co mówił z Andrzejowi? Przecież to był jego brat. Nawet dzięki Andrzejowi Piotr przyszedł do Jezusa. I kiedy Jezus bierze Piotra na wysoką górę, czy Piotr nie musi zostawić Andrzeja? Czy trzej uczniowie nie muszą zostawić dziewięciu pozostałych? Czy nie zostaje gdzieś takie przekonanie, myślenie, dlaczego akurat ta trójka? Czy my jesteśmy gorsi? Jeszcze na końcu Jezus im powie, nikomu o tym nie opowiadajcie. Przecież na pewno się pytali, coście tam robili. Rezygnuję z tego, żeby powiedzieć to, co wiem. Rezygnuję ze swoich planów. Tak, chciałbym postawić trzy namioty, ale słyszę głos Ojca. Jego słuchajcie, to jest mój Syn umiłowany. Zauważmy, że w Biblii ten motyw rezygnacji, odrzucenia, on się pojawia już w pierwszej księdze i na początku Księgi Rodzaju, kiedy Pan Bóg mówi, macie wszystkie drzewa, ale jest jedno drzewo, którego nie można zerwać owocu. Tak jakby Pan Bóg chciał powiedzieć, to jest symbol, że w życiu będą takie rzeczy, z których ty musisz zrezygnować. Dla twojego dobra musisz zrezygnować.
Niesamowita przekorność Ewy, która ma setki, żeby nie powiedzieć 100 tysięcy drzew i akurat się uprze. Przekorność człowieka czy dziecka, mówią, że jak chcesz, żeby dziecko zajrzało do szkatułki, to powiedz, że wszystko może dotykać w domu, ale żeby nie dotykało tej szkatułki, która jest na górze szafy. Pierwsze, co zrobi, to będzie tam sięgać. Niesamowita przekorność człowieka, ale Bóg jakby pokazuje, jest coś, czego musisz zrezygnować. Kto nie ma w nienawiści ojca i matki, nie jest mnie godzien. Musisz z czegoś zrezygnować. Przychodzi bogaty młodzieniec, odszedł zasmucony, bo miał za wiele posiadłości. Zostaw to, a będziesz szczęśliwy. Nie odszedł po prostu zasmucony. A psalm pierwszy jest genialny w tej myśli, kiedy mówi: szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie stoi na drodze z grzesznikami, nie siedzi z szydercami. Żebyś miał czas na upodobanie w prawie pańskim, musisz odrzucić pewne znajomości, pewne przyjaźnie. Ale zauważmy, to nie tylko Biblia. Przecież całe nasze życie pokazuje, że my dokonujemy każdego dnia rezygnacji. Żeby przyjść dzisiaj do kolegiaty Świętej Anny, zrezygnowaliście z ponad 100 kościołów w Krakowie. Żeby wybrać tą jedną, jedyną na świecie kobietę, powiedzieliście ponad 3,5 miliarda kobiet, nie, ja was nie kocham. No tak, publicznie powiedzieliście, jesteście gorsze, nie? W sensie nie jesteście tak bliskie jak ty. Kiedy idę do tego mojego wybranego liceum, mówię wszystkim liceum w całej Polsce i w całym mieście, nie, ja was odrzucam, ja z was rezygnuję. I my to zauważamy nawet przy jedzeniu, że coś wybieram, z czegoś muszę zrezygnować. Dlaczego to jest ważne? To jest ważne dlatego, że może okazuje się w naszym życiu, że my mamy problem nie z tym, że nam czegoś brakuje, ale z tym, że my nie umiemy czemuś powiedzieć nie. Że jest coś w życiu naszym takiego, że my nie umiemy z tego absolutnie zrezygnować, a trzeba absolutnie z tego właśnie zrezygnować. Czasem to jest dziw, że na wszystkich spotkaniach, nie tylko duszpasterskich, kościelnych, ale też uniwersyteckich, ciągle zadajemy sobie pytanie, co trzeba jeszcze robić, co trzeba jeszcze robić. Nie, nie. Może przyjdzie taki czas, że zadamy sobie pytanie, czego trzeba nie robić, żeby to, co robimy, było na lepszym poziomie. Bo to nieprawda, że my nie robimy. Każdy z nas robi bardzo dużo. Ale problem polega nie na tym, że my nie robimy, bo mało jest takich, którzy leżą i nic nie robią, ale problem polega na tym, że robimy bardzo dużo. Mamy bardzo dużo zajęć, mamy bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo myśli, bardzo dużo znajomych, a ostatecznie przez to, że nie umiemy rezygnować, czujemy, że to wszystko takie jakieś nie jest głębokie. Nie jest głębokie. Tak jakby trzeba było z czegoś rezygnować, żeby to pozostałe było o wiele bardziej głębsze. I to jest pytanie na Wielki Post. Może przyszedł czas, żeby sobie powiedzieć jasno, ja muszę zrezygnować z tego miasta.
Bo tu nie jestem nawrócony. Ja muszę zrezygnować z tej klatki. Normalnie muszę zmienić mieszkanie. Zmienić autentycznie mieszkanie, bo jest mi źle z tym sąsiadem już 12-13 lat. I ja muszę zmienić pracę do tego stopnia, że muszę zrezygnować, bo jeśli tego nie zrobię, to będę się męczył, będę się męczył. Ja ciągle wierzę, że on się zmieni, wierzę, że ona się zmieni, ale to mnie niszczy. Ja muszę zostawić szkołę, muszę zostawić studia, muszę zostawić ten kierunek albo zostawić tą przyjemność. Ja muszę z tego zrezygnować. Wow, może by zrobić postanowienie, może trzeba po prostu zrezygnować z telewizji. Może trzeba żyć bez internetu po prostu. Albo tylko 5 minut dziennie, może godzinę, nie 4. Może zrezygnować z jakiejś ambicji, zrezygnować z jakiegoś planu. Mam takie marzenie, że ono tak kręci, tak mnie zakręciło, że już nie mogę sobie poradzić z kredytem. Dzisiaj pytanie jest niesamowicie ważne. Jeśli ty, Abramie, chcesz wejść do ziemi obiecanej, jeśli chcesz założyć nową rodzinę, jeśli chcesz, żeby Bóg był twoim błogosławieństwem, musisz zostawić to, do czego jesteś przyzwyczajony, to, czego jesteś pewny, to, co ci daje poczucie komfortu i satysfakcji. No chyba, że jesteś bardzo głęboko szczęśliwy. I zauważmy, dwie rzeczy odgrywają szaloną rolę. Po pierwsze, to, że ta rzecz, dla której my rezygnujemy, musi być wspaniała. I Jezus nigdy nie każe rezygnować, żeby nie dał komuś czegoś więcej. Pan Bóg nie prosiłby Abrahama, gdyby po prostu to wyjście polegało na tym, że wiesz, wyjdź z tej ziemi, a stracisz na tym. Nie. Bóg zawsze robi tak, że jeśli ja z czegoś rezygnuję, to uzyskam 100 razy tyle. Czyli ja muszę uwierzyć w to i taki mieć cel w życiu, bo może ja celu w życiu nie mam. Mieć taki cel w życiu, żeby powiedzieć, nie, to jest tak ważne, moje szczęście, moje poczucie pokoju, moje poczucie właściwej relacji jest tak ważne, że ja muszę zniszczyć to, co to niszczy. Muszę, bo cel mam wyraźny, więc może problem jest z celem i trzeba przemyśleć cel. Może to jest jakiś można powiedzieć, nasz jakiś osobisty problem. A druga rzecz, musimy zaufać, no nie ma innego wyjścia. W tej rezygnacji ja muszę zaufać w to, że jest taki moment, kiedy to będzie bolało. Kiedy to będzie bolało, jak boli operacja, ale po tej operacji przyjdzie po prostu moment zmartwychwstania. Więc nie mamy argumentów za tym. Nie miał żadnych argumentów za tym Abraham, że głos Boga Ojca jest prawdziwy i że nie jest on fikcją i że tak naprawdę Pan Bóg jakoś nie wprowadza go w iluzję. Nie mamy żadnej pewności, ale mamy niesamowite zaufanie, czy możliwość zaufania Słowu Boga, które mówi człowieku, jesteś powołany do szczęścia, jesteś powołany do ziemi obiecanej. Jeżeli nie jesteś w tym momencie, nie ma w tobie pokoju, nie ma w tobie tej ziemi obiecanej, to znaczy, że z czegoś musisz absolutnie zrezygnować.